Ale się cieszę. Znaczy nie chcę zapeszać, bo pewnie skończy się na tym, że zaraz zawrócimy za budynek i Kato pobiegnie do stajni.
Cześć, tu Jessi i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj będzie taki odcinek trochę mieszany, nagrywany przez parę dni. Natomiast chciałabym Wam opowiedzieć o tym, co wydarzyło się u nas ostatnio, bo trochę się działo, było dużo stresu, dużo nerwów, więc myślę, że to jest coś, z czym chciałabym się tutaj do Was uzewnętrznić po prostu. A wszystko zaczęło się od tego, że mieliśmy przykrą sytuację na pastwisku, bo wydarzyła się mała bitwa padokowa i niestety Kato wyszedł z niej dosyć poraniony, odrapany, <laughs> pokopany i nie mogliśmy, że tak powiem, Wam go tutaj pokazywać, bo no chyba nie są to widoki, które chcielibyście oglądać. Nic drastycznego się nie stało, co prawda, natomiast jesteśmy wyłączeni z pracy w siodle na co najmniej tydzień, w sensie w przyszłym tygodniu na pewno nie jeździmy, czeka nas dużo pracy z ziemi i spacerki. Na szczęście nic się nie stało takiego, żeby Kato na przykład okulał, więc tutaj wielkie szczęście. No ale jednak ma parę takich zadrapań ran i osiniaczony, opuchnięty prawy bok, więc tym się przede wszystkim teraz przez te dni zajmuję, żeby po prostu pomóc mu w tej rekonwalescencji, w powrocie do pełnego zdrowia. Natomiast no tak się czasami zdarza właśnie, że konie po prostu walczą ze sobą. To była dosyć zacięta <laughs> walka, niestety. A Kato też jest takim koniem, że on się nie do końca broni i jest taką ciapcią na pastwisku, więc po prostu dał sobie spuścić niezłe manto. Ale czuje się dobrze i jest wszystko ok, więc to najważniejsze. Treningi z siodła nie są najważniejsze w naszym życiu. Spędzimy sobie quality czas razem po prostu i będzie super. Więc zapraszam Was do oglądania takich najważniejszych momentów, które się działy przez te dni. A jak oglądacie ten film, to jest piątek, w sobotę o 15 pojawi się standardowo następny odcinek, więc też zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, żebyście byli na bieżąco. Kliknijcie sobie dzwoneczek, to będą Wam przychodzić powiadomienia, kiedy dodaję nowe filmy, także zachęcam, żeby to zrobić i <laughs> no i teraz będziecie mieć po prostu bardzo dużo takich filmów, gdzie będziemy sobie pracować z ziemi. Strasznie wieje. Gdzie będziemy sobie pracować z ziemi, gdzie będziemy właśnie budować sobie taką więź, relację. No i zapraszam Was do oglądania.
Rano pojechaliśmy do stajni i dzień zaczęliśmy od tego, że wzięłam Kato na halę. On czekał na mnie w boksie i na hali była u nas pani weterynarz, oglądała go i generalnie powiedziała, że nie jest źle, że wystarczy, że te rany dobrze oczyścimy, zabezpieczymy właśnie antybiotykiem w sprayu i że one się będą ładnie goić, że nie ma konieczności tutaj szycia tego. Następnie zaleciła mi, abym wzięła go na taką luźniejszą lonżę i tutaj możecie zobaczyć, że całkiem ładnie sobie spacerował. Nie chciałam go też popędzać, bo nie wiedziałam, jak bardzo gdzieś tam będą te objawy bólowe.
Natomiast co było fajne, to to, że nie musiałam mieć bata do lonżowania, bo on był dosyć chętny do tego ruchu i to sprawiało, że też nie miałam takich większych obaw. Zakłusowaliśmy sobie po rozstępowaniu najpierw na jedną stronę, później na drugą i generalnie wyglądało to spoko, w sensie tutaj już wiedziałam, że Kato mi nie kuleje, więc się bardzo cieszyłam z tego powodu i wiedziałam, że możemy dalej sobie właśnie działać, pracować z ziemi i zgodnie z zaleceniami kontynuować trening po prostu bez siodła. I tutaj też był taki moment, w którym właśnie zastanawiałam się, jaki plan będę miała na najbliższy tydzień, bo teraz mamy dużo czasu na to, żeby ze sobą popracować tak bardziej właśnie naturalnie. I postanowiliśmy pójść na spacer wokół stajni. Natomiast wydarzyła się bardzo fajna, miła niespodzianka, bo jak doszliśmy już do miejsca, gdzie wyjeżdża się jakby ze stajni, to Kato stwierdził, że on pójdzie dalej.
No poszliśmy z tobą tam, gdzie chciałeś iść. No, teraz jestem w szoku, jestem zdziwiony i przekroczyłem bramę stajni. No co patrzysz na mnie? Chcesz iść dalej, czy chcesz zawrócić? Chcę iść trawę. Chcę iść w trawę. Idziemy dalej? Super, kochany. Tak jest. Idziemy na spacerek? Ja jestem w szoku, ja chyba poprzestawiało się coś w głowie. Ale się cieszę. Znaczy nie chcę zapeszać, bo pewnie skończy się na tym, że zaraz zawrócimy za budynek i Kato pobiegnie do stajni. Ale na razie jest ciekawy, uszy ma do przodu. Ojeju. To są piękne momenty. Co, Katusia? <laughs> Przerwa. Mnie kocha. Ja zaraz będę ryczeć. Będę płakać.
No co, wzruszyłam się, no. To jest dla mnie bardzo emocjonalne wszystko. I to, że mam konia i to, że mój koń chce ze mną współpracować i prawie mnie zdeptał. I to, że robimy razem mnóstwo rzeczy po raz pierwszy właśnie, jak to, że wyszliśmy pierwszy raz na spacer na łąkę. My właśnie wracamy już z pastwiska. Z pastwiska? Z łąki. Wracamy z łąki. Oczywiście do stajni idziemy szybciej niż ze stajni, bo wiadomo, Kato już wie, że do domu. Ale byliśmy ogólnie tam, myśleliśmy, że będziemy w stanie przejść tamtędy w stronę naszych pastwisk, ale okazało się, że niestety tam doszliśmy do pewnego momentu i była po prostu łąka i taka wysoka trawa, więc tam już po prostu nie szliśmy. Natomiast wracając, generalnie tam bardzo nierówno jest na podłożu. Kato się po prostu wystraszył naszych kroków i chwilowo była taka chwila grozy, wiecie, że nie wiem, czy on będzie teraz uciekał, dlatego specjalnie go dzisiaj prowadzę na ląży, żeby w razie czego chociaż mieć te 8 metrów zapasu, gdyby się coś odwaliło, ale jednak nie. No i teraz sobie, chodź. I teraz sobie spokojnie już będziemy wracać do stajni i pora zjeść śniadanie, bo już po prostu jestem mega głodna, a Kato też musi iść na pastwisko do swoich kolegów. Teraz w drugą stronę mamy problem. Teraz mamy problem, żeby wrócić do stajni. Kato się tak spodobało na łąkach, że nie wracam. Moi drodzy, ja zostaję. Tam jest zielona trawa, tam są roślinki. Także na pastwiskach jest dużo zielonej trawki, roślinek. Trawa jest bardziej zielona na łąkach niż na padokach, szczególnie tych zimowych. Poznałem nowe konie i się wystraszyłem. Mhm. Też tak uważam. Jakby dla kontekstu przed nami jest brama stajni. To jest ten magiczny pułap, którego on nie do końca chciał przekraczać zawsze. Jesteś gotowy na wkroczenie do domu? Chodź. Idziemy. A ty po prostu wracasz do domu. Pójdziesz na pastwisko, będzie fajnie. No.